Cześć kochani, z tej strony Patrycja i przychodzę do Was dzisiaj z czytelniczym podsumowaniem kwietnia. Kwiecień okazał się dla mnie bardzo korzystny pod względem czytelniczym, bo przeczytałam aż dziesięć książek, więc to jest mój taki rekord w tym roku, bo zazwyczaj czytałam tak pięć, cztery książki. Jak tak spojrzę do moich notatek tutaj, ale właśnie mniej więcej tak to wyglądało, więc w tym miesiącu pobijałam swój rekord, czego ogromnie się cieszę. I z tego, co mam zapisane, to wszystkie lektury przeczytane w tym miesiącu bardzo mi się podobały. Zaczęte nie, ale ich jeszcze nie skończyłam w kwietniu, dlatego powiem Wam dopiero o nich w podsumowaniu maja. A przechodząc do tego, co przeczytałam w kwietniu, to jest to Potop. Tak, mówię już o tym od marca, ale Potop dzieli się na trzy tomy i tutaj właśnie jest już trzeci, czyli zakończenie. I zakończenie przeczytałam w kwietniu, na początku kwietnia przeczytałam, ale już Wam po prostu truję o tym od dłuższego czasu. No i jeżeli jeszcze nie mówiłam Wam, nie widzieliście filmiku, o którym opowiadam, o czym jest Potop, to tak tutaj w dwóch słowach. Potop jest to opowieść o Kmicicu, który, jak już to wspominam, jest takim bad boyem, który nie patrzy na innych, patrzy tylko na siebie i na taką swoją zabawę, żeby tutaj coś rozwalić, tutaj kogoś tam uderzyć, pobić się, pójść na jakąś wojnę. I na tym polega życie Kmicica, ale kiedy poznaje Oleńkę, zakochuje się, kobieta wywala, wywraca mu życie do góry nogami i on dalej, będąc tym takim, wiecie, hulaj dusza piekła nie, hulaj dusza piekła nie ma dokładnie, to chłop dalej sobie po prostu baluje, bije, zabija i kiedy Oleńka mówi mu nie, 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 wtedy zaczynają się zabawa, wtedy się zaczyna prawdziwa zabawa, bo on, będąc zakochany w Oleńce, postanawia się zmienić, ale są przeszkody po drodze, więc no przez te trzy tomy Potopu bardzo dużo się dzieje i ja już mówiłam wam, że jestem zakochana i mogę spokojnie powiedzieć, że to jest po prostu najlepsza książka, jaką przeczytałam w tym miesiącu. Tak naprawdę skończyłam czytać, ale mogę to uznać za książkę miesiąca. Kolejną książką, jaką przeczytałam, w sumie jest dalej trylogia Sienkiewicza, bo jest to Pan Wołodyjowski. I tutaj też wam już o tym mówiłam na reading vlogu, który możecie zobaczyć na moim kanale, ale jest to po prostu kontynuacja losów pana Wołodyjowskiego z pierwszego i drugiego tomu, czyli z Ogniem i Mieczem i Potop. Ale tak, tutaj skupiamy się na panu Wołodyjowskim, który przez wszystkie tomy był trochę taki poszkodowany, bo chciał znaleźć tą kobietę, tą kobietę, w której się zakocha, z którą będzie. I tutaj, można powiedzieć, los się do niego uśmiecha, bo zaczynają być kobiety, które mu się podobają, które, u których ma szansę i zaczyna po prostu tutaj z nimi się bawić. Tak to bym ujęła. W międzyczasie pojawiają się jakieś wojenki, ale to jest tak bardziej tak na drugim planie. Tutaj bardziej chodzi o historię miłosną pana Michała, więc ogólnie ten tom był cudowny, płakałam na nim. Końcówka Końcówka rozwala, więc jeżeli nie czytaliście trylogii, no to naprawdę <laughs> bardzo mocno Wam ją polecam. I to będzie chyba już ostatni raz, kiedy tutaj mówię o trylogii, bo wiem, że wiele osób już ma dosyć trylogii i mimo moich takich miłości, całej miłości do tego, to nie chcecie jej czytać, ale tylko podpowiem, że trochę wasza strata. Ale już lecąc dalej, coś bardziej współczesnego, jest to Las na granicy światów i nad tą książką, jest, jestem ambasadorką tej książki, ale widzę, że nie ma tutaj tej zakładki. O, jest. Jestem ambasadorką tej książki, jest właśnie moje logo na tej zakładce. Ciekawe, czy uda mi się to ładnie przybliżyć. Ale tutaj możecie zobaczyć właśnie moje logo, to z aparatem. Ta malutka ta, to ja. Więc jestem ogromnie szczęśliwa, że mogę być ambasadorką nad książką Holly Black, którą jako autorkę bardzo lubię. Okrutny Książę, cała trylogia skradła moje serce, więc kiedy wyszła książka kolejna tej autorki, Las na granicy światów, która jest dalej w tym świecie, ale odbiega od historii Okrutnego Księcia, że można czytać tę historię osobno, to stwierdziłam, że koniecznie muszę ją przeczytać, a kiedy zaproponowano, zaproponowano mi, abym była ambasadorką, zgodziłam się, bo no jest to przynajmniej dla mnie coś takiego miłego, że mogę być gdzieś, gdzie jest ta autorka. Książka opowiada o historii Hazel i Bena, którzy są rodzeństwem i od dziecka byli oni są bardzo blisko i oczywiście, jak możecie się domyśleć, jeżeli to jest Holly Black i jest to dalej świat elfów, to tutaj nie może być po prostu tak, tak, po prostu tak prosto, takie masło maślane, ale nie może być prosto, bo tutaj muszą wejść intrygi elfów i Ben jako dziecko został zaczarowany przez elfkę i przez to pięknie grał, tą muzyką mógł każdego przekonać do siebie, mógł po prostu dużo rzeczy zadziałać przez tą swoją grę. A tutaj kolejna taka ciekawa rzecz to o co chodzi w tej książce. Mamy tutaj las, jak tu właśnie jest napisane, ale las, w którym znajduje się szklana trumna i w tej szklanej trumnie znajduje się rogaty chłopiec. Jest tam już od wieków. Można tak powiedzieć, że jest od wieków. Jest naprawdę długo i nikt nie wie, co on tam robi. Młodzież tam się po prostu spotyka, robi imprezy i różne rzeczy na tej trumnie, co jest dziwne, dziwne bardzo, bo ten rogaty chłopiec tam jest i nie wiadomo, czy on słyszy, czy on widzi, czy co się dzieje. Ale tak, oczywiście akcja dzieje się wokół rogatego chłopca i rodzeństwa. Bardziej idąc w fabułę, to zaczyna się coraz więcej dziać, wchodzi w to intrygi właśnie elfów, inne różne tajemnice rodzinne, więc naprawdę jest to bardzo ciekawa książka. Czytając ją, na początku byłam trochę tak zażenowana, bo właśnie było z tą trumną i z tym chłopcem, że oni tam imprezują. Hazel była taka... Hazel jest taką moją niezbyt taką lubioną bohaterką, ale Ben, Ben jest naprawdę cudowny, jest takim uroczym... On jest starszy od Hazel, ale to właśnie on jest tym uroczym, tym miłym, tym takim sympatycznym chłopakiem, który jest taki naprawdę no, uroczy, więc no bardzo dobrze się czytało tą książkę, mimo że było tutaj trochę takiej brutalności, no to na przykład Ben całkowicie rozładował napięcie i sprawiał, że książka była cudowna.
Kolejną książką przeczytaną w tym miesiącu jest Cham. Jest to moja lektura do szkoły i tak mogę Wam tylko na szybko nakreślić mniej więcej, o co chodzi w tej książce. Tu mamy Piotra i Piotr poznaje, Piotr jest rybakiem, takim dobrym rybakiem, jest taką dobrą duszą i Piotr poznaje dziewczynę, nie pamiętam, jak ona się nazywa, Frankę. Musiałam spojrzeć na laptopa. Ale Piotr poznaje Frankę, Franka jest taką trochę rozpieszczoną gówniarą, taką, która by chciała to, chciałaby to, chciałaby w świat, chciałaby być chłopa, chciałaby mieć wszystko i jest naprawdę okropna, jest okropną kobietą. Piotr ma do niej tyle cierpliwości, jest tak dobrym człowiekiem, wszystko jej wybacza, a Franka dalej lata i lata, więc no... Książka sama w sobie była dobra, ale Franka była okropna, więc to było moje pierwsze spotkanie z Elizą Orzeszkową i to było naprawdę bardzo dobre spotkanie. Książka jest krótka, ma chyba sto stron, sto dwadzieścia, więc jeżeli byście byli ciekawi, ciekawi twórczości tej autorki, to zachęcam Was do tego, bo to jest krótka powieść i o wiele krótsza niż na przykład Nad Niemnem czy innej książki, które są obszerne w opisy i obszerne w strony, więc jeżeli chcecie poznać tą autorkę, to zapraszam Was do Chama. Kolejną książką jest Skandal, o którym też już mówiłam na tym kanale, ale Skandal jest napisany przez Katarzynę Nowakowską, tak i ta historia, im dłużej o niej myślę, tym bardziej mi się podoba, bo jest to erotyk. I jak już Wam wspominam, że ja nie czytam zbyt dużo erotyków, ale tak myśląc już nad tą książką później, co już jest dobrym znakiem dla tej książki, że ja zazwyczaj tak nie rozmyślam o książkach, to kiedy już ją skończyłam, to łapałam się na tym, że na przykład tydzień po przeczytaniu, dwa tygodnie po przeczytaniu, dalej myślę, kurde, ale co będzie dalej? Co tutaj się zadzieje? Bo jest to historia o bogatej dziewczynie, która poznaje równie bogatego albo i nawet bardziej e, biznesmena z Anglii i po prostu, nie pamiętam, czy był z Anglii, ale chyba był z Anglii i zaczynają mieć razem biznes, bo ona właśnie jest kobietą, która pracuje w firmie ojca i przez to różne rzeczy, które się po prostu dzieją, zaczynają ze sobą pracować, zbliżają się do siebie i cała fabuła się rozkręca. A zakończenie tej książki mnie rozwaliło, bo tak się nie powinno kończyć książek. Naprawdę, tak się nie powinno ksio- kończyć książek. Bardzo chcę już przeczytać kolejny tom, mimo że może w recenzji, która się pojawiła na moim kanale, nie byłam tak zbyt pochlebna, to im dłużej myślę o tej książce, tym bardziej chcę już kolejny tom i poznać, się, poznać, co było dalej, bo to było dobre, to było naprawdę dobre, to był dobry erotyk, naprawdę. Jeżeli tak o tym myślę, to było naprawdę dobre. Miało fabułę, miało seks, miało wszystko, więc jeżeli lubicie erotyki z taką fajną fabułą, to zdecydowanie po nią sięgnijcie, bo Skandal zdecydowanie daje radę. I do tego właśnie, jak już mówiłam wcześniej o tym tytule Skandal, że na początku nie widziałam tego skandalu, ale właśnie ta końcówka to jest taki skandal, że ja myślę, Grubo, no grubo. Ale idąc dalej, to jest kolejna książka kociej, chciałam powiedzieć, autorki polskiej, autorki Ja cię kocham, a ty miau. I nie ma, nie mam jej już fizycznie, bo poszła dalej w świat, ale jest to właśnie kolejna polska autorka, którą przeczytałam w tym miesiącu i bardzo miło mnie zaskoczyła, bo Ja cię kocham, a ty miau opowiada o historii Ali i jej kota. Cała książka jest z perspektywy kota. Kot e, po prostu obserwuje wszystko, co się wokół dzieje Ali i ta książka jest o tyle zabawna, że właśnie kot ma taką inne podejście, podejście do tego niż my. On zwraca uwagę na co innego, jest tam właśnie trochę ich, jego kocich spraw, ale cała książka opiera się na tym, że Ala wyjeżdża do rezydencji, w której odbywa się konkurs malarski i osoba, która wygra, dostanie spadek po, teraz nie pamiętam imienia i nazwiska tego pana, ale dostanie spadek po właścicielu, więc Ala, która mieszka w małym mieszkaniu i ma możliwość zdobycia pieniędzy, zabiera swojego kota i bierze udział w konkursie, ale ten konkurs nie jest taki zwyczajny, bo na początku już ginie osoba. Zaczynają ginąć osoby, zaczynają być mordowane osoby i nie wiadomo, co się dzieje. O tyle to jest fajne, że to jest właśnie z perspektywy kota i mimo wszystko to nie jest takie straszne, jakby mogło być normalnie, gdyby to było z takiej, wiecie, ludzkiej perspektywy, kiedy byśmy byli na przykład Alą i Ala by wiedziała, że coś się dzieje, to by było taki bardziej niepokój, a Lord, który jest właśnie kotem, tak jest bardziej do tego nastawiony jak kot. Coś się dzieje, ktoś tam morduje, jakaś tam se ubrudzi łapkę w jakiejś krwi, ale jest takim, no spoko. Tylko aby Ali nic się nie stało i aby Ala wygrała ten konkurs, bo Lordowi bardzo na tym zależy. No i naprawdę cudownie się bawiłam tej książce i coraz bardziej właśnie czytając polskie autorok, ar, ar, coraz bardziej czytając polskie autorki, autorów, utwierdzam się w tym, że w Polsce też są wydawane dobre książki, bo Skandal, Ja cię kocham, a ty miau są naprawdę uroczymi, znaczy no nie, nie Skandal, ale są naprawdę dobrymi książkami, które warto przeczytać i być tak wewnętrznie dumnym, że no my też potrafimy wydać dobre książki. Następną książką jest pani Dalloway Virginii Woolf i trochę się zawiodłam tej książce, bo spodziewałam się, że to będzie coś lepszego, coś bardziej takiego porywającego dla mnie, a tutaj mamy po prostu opisany jeden dzień z życia pani Dalloway. I to nie jest taki, znaczy można powiedzieć, że to jest zwyczajny dzień, bo książka zaczyna się od zdania: pani Dalloway powiedziała, że sama kupi kwiaty. I cała historia toczy się, toczy się po prostu. Ale tutaj mamy właśnie historię pani Dalloway, która zaczyna też wspominać swoje młodzieńcze lata. Mamy tutaj też Piotra, który jest jej przyjacielem, z którym myśli, że mogłaby być, że mogłaby być z nim zamiast ze swoim mężem i myśli sobie było, gdyby podjęła inną decyzję. Piotr również tutaj się pojawia i on też bardzo myśli o pani Dalloway. Więc to wszystko dzieje się wokół jednego dnia, wokół przyjęcia, które wyprawia pani Dalloway. I podczas tych przygotowań ona rozmyśla nad swoją przyszłością, Piotr nad swoją i pojawia się tutaj też mąż pani Dalloway, który również po prostu rozmyśla nad tym wszystkim, więc to jest taki bardzo powrót do przeszłości i pokazanie, jak mm, decyzje, które podejmujemy, wpływają na nasze dalsze życie, że każda decyzja, którą podejmiemy, jest tą decyzją, która może w jakiś sposób nas zmienić i całkowicie ukształtować nasze życie. Takie właśnie nieznaczne decyzje, czy pojedziemy na przykład tutaj na studia tu, czy nie pójdziemy w ogóle na studia, czy wyjdziemy za tą osobę, to jest trochę oczywiste, ale rozumiecie pewnie, że po prostu wszyscy zaczynają zdawać sobie sprawę, że wszystko ma swoje konsekwencje i potem odczuwamy je w dorosłym życiu. I czemu się trochę zawiodłam na tej książce, bo spodziewałam się czegoś innego, może bardziej porywającego. Sam styl autorki był bardzo dobry, ale no książka nie była taka dla mnie, że była jak wow. Jeżeli tutaj widzicie znaczniki, to można, może się wydawać, że książka była naprawdę super, ale to było bardziej to, bo to była moja lektura, więc to były takie po prostu znaczniki, które mogą mi się przydać przy zajęciach, ale są też kilka, jest kilka znaczników, które po prostu sprawiło, że podobała mi się pewne fragmenty, ale tak ogólnie rzecz, rzecz biorąc, to niestety trochę się rozczarowałam na tej książce. To było moje pierwsze spotkanie z Virginia Woolf i mam nadzieję, że będzie kolejne, a kolejne będzie już bardziej udane. I teraz jak tak patrzę na mój stosik, to przed nami są już bardziej klasyki. I tutaj mam właśnie małe kobietki, które okazały się cudowne. O małych kobietkach mówiłam Wam już w maratonie czytelniczym, który był na moim kanale w niedzielę, więc jeżeli nie widzieliście, to Was zapraszam, link będzie w opisie. Ale co do małych kobietek, to one rozczuliły mnie całkowicie. Byłam gotowa, jak już Wam mówiłam wcześniej, na dużą dozę, dozę cierpienia. Sądziłam, że małe kobietki sprawią, że będę płakała, że moje serce pęknie, a dostałam książkę wypełnioną dobrocią i ciepłem. Opowiad- o, książka opowiada o historii czterech dziewczynek, które zostały z matką, a ich ojciec poszedł na wojnę. Zaciągnął się do armii, musiał po prostu służyć krajowi. Ich matka oczywiście nie jest szczęśliwa, że ich mąż poszedł na wojnę i może coś się z nim stać, ale jest dumna ze swojego męża, nie, nie, nie jest na niego zła, nic takiego, po prostu rozumie go i podejmuje się zajęciem sama dziewczynkami, ma jeszcze pomoc domową i po prostu wychowuje te dziewczynki. Dziewczynki są od siebie bardzo różne, są w różnym wieku i są tak zabawne, tak mądre i cała historia właśnie jest wokół nich. One po prostu pokaza- są tymi małymi kobietkami, które wchodzą w dorosłe życie, muszą stawić czoła problemom, poznają nowych przyjaciół, poznają tutaj właśnie swojego sąsiada, który będzie dla nich potem cudownym przyjacielem, pomocą, będzie dla nich kimś dobrym. Będą z nimi różne przygody i cała ta historia sprawiła, że czytałam ją i nie mogłam uwierzyć, że można zrobić, napisać tak dobrą książkę, tak czułą i dobrą, a przy okazji sprawić jeszcze trochę cierpienia, takiej niepewności, co się wydarzy, czy na pewno będzie dobrze, czy może jednak końcówka będzie zła. To jest taka po prostu niepewność, ale mamy takie to cierpienie i wokół niego jest takie dobro, bo wszyscy chcą pomagać. To nie jest tak, że ta kobieta została sama, że nikt im teraz nie pomoże, że ona myśli teraz tylko o sobie. Ona dalej jest cudowną, dobrą kobietą dla innych, dla swoich dzieci. I moim zdaniem warto przeczytać Małe kobietki i naprawdę, jeżeli nie czytaliście nigdy żadnego klasyku i jesteście źle, tak macie złe podejście do klasyków, to polecam wam bardzo Małe kobietki, bo sprawiają, że serduszko się raduje i jest naprawdę bardzo miło. I kolejną książką, którą właśnie czytałam w maratonie, są Wichrowe wzgórza i tutaj całkowicie odmienna sytuacja niż w Małych Kobietkach, bo byłam tutaj gotowa, że to będzie jakaś miłosna historia, taka cukierkowa. Ja nie wiem, byłam chyba może tak w Małych Kobietkach nastawiona, że to będzie cukierkowa historia i super. A okazuje się, że tu nie ma cukierkowej historii, jest wręcz tragiczna historia, wypełniona, mogę to powiedzieć spokojnie, cierpieniem i szczerze mówiąc, dalej jestem po przeczytaniu tych Wichrowych wzgórz i nie mogę tak ocenić tej książki, mimo że już trochę o niej czytałam i starałam się coś więcej tak wyciągnąć z niej, to zaskoczyła mnie. To jest takie moje zaskoczenie tego miesiąca. Mm, po prostu nie powiem, czy to jest negatywne, czy pozytywne, ale to jest zaskoczenie tego miesiąca, bo nie spodziewałam się tego po tej książce. Wywarła we mnie tyle emocji, tyle dziwnych właśnie emocji. Tutaj była z jednej strony radość, ale z drugiej strony taki gniew, gorycz, bo mamy tutaj historię Anglika, który przybywając do pensjonatu, nie pamiętam, czy to był pensjonat teraz, ale przybywając właśnie do pensjonatu, który tak jakby wynajmuje coś takiego, to poznaje tam właśnie służącą, która zaczyna mu opowiadać historię Wichrowych Wzgórz, bo był tam i po prostu poznaje teraz tą historię, bo bardzo zaintrygowali go tamci właściciele. Nie wiedział, co się dzieje, widział, że jest jakoś tak mrocznie, wręcz miał wrażenie, że widzi jakąś zjawę i poznaje właśnie historię Wichrowych Wzgórz. Historia Wichrowych Wzgórz opiera się na historii rodzin.
kilku pokoleń, aż dochodzimy do samego końca i nie wiem, ale dla mnie ta historia była o tyle właśnie tak intrygująca, że do tej pory nie potrafię się o niej tak dobrze wypowiedzieć, ale to była taka dobra książka, tylko wzburzyła mnie tak w środku, że czułam się tak, czuję się dalej taka rozerwana między tym wszystkim, co się w niej wydarzyło, ale zdecydowanie jest warta przeczytania. Chociaż jeżeli bym tak już trochę... Jeżeli bym miała wybierać między czytaniem Wichrowych Wzgórz a Małych Kobietek, to zdecydowanie kolejny raz sięgnę po Małe Kobietki, bo o ile Wichrowe Wzgórza były naprawdę takie dobre, wstrząsające, to, to Małe Kobietki zdecydowanie wygrywają. I ostatnią już książką w tym miesiącu, a dokładnie tomikiem poezji, jest Mleko i miód. Jak widzicie, jest tutaj ogrom znaczników, to ten tomik czytałam już jakieś kilka lat temu, kiedy wyszedł i wtedy zaznaczałam te wszystkie, wszystkie znaczniki. Teraz czytając tą, ten tomik, to nie byłam już aż tak zachwycona jak te x lat temu, ale dalej wiersze, które zaznaczyłam, sprawiały, że rozumiałam, czemu je zaznaczyłam, ale z biegiem właśnie tych lat teraz widzę, że niektóre po prostu już nie robią dla mnie takiego wrażenia, a wręcz inne przykuwają moją uwagę. Jeżeli chodzi o to, czy ten tomik jest dobry, czy zły, czy uważam, że jak pojawiają się dwa słowa albo dwa zdania, to jest to wiersz, no to moim zdaniem jest to po prostu przelanie bólu na papier. Jest to takie właśnie pokazanie tego, co się czuje, co w nas jest i autorka właśnie to zrobiła, że w prosty sposób przelała swój ból na papier i dała czytelnikom do przeczytania swoją historię. Jak już wspominałam właśnie we vlogu, moją ulubioną częścią jest część czwarta, która jest zatytułowana chyba Gojenie. Zaraz wam powiem, oczywiście się nie przygotowałam. Czwarta część to jest Gojenie i naprawdę bardzo mi się podobała i no, dla tej części było warto to ponownie przeczytać, jednak już no, nie robi dla mnie to takiego szału jak wcześniej. I w takim sposobem dochodzimy do końca tego podsumowania czytelniczego. Jeżeli miałabym wam pokazać, jak to wygląda, to mniej więcej tak. Są wszystkie książki, które przeczytałam, są okropnie ciężkie i tutaj nie ma Chama i Ja cię kocham, a ty miau, bo Chama czytałam na wolnych lekturach, Ja cię kocham, a ty miau poszło w świat, bo naprawdę to jest historia, którą warto przeczytać. I jak już wspominałam, taką najlepszą książką, którą czytałam w tym miesiącu, a dokładnie skończyłam, jest Potop. Dalej bym powiedziała, że to są właśnie te Małe kobietki. I Książką, która właśnie zapadła mi w pamięć, jest Skandal, który, o którym dalej myślę i potrzebuję kolejnej części. I książką, która sprawiła mi dużo radości, jest Las na granicy światów. Oczywiście jeszcze jest tam pan Wołodyjowski, który sprawił, że się popłakałam i był cudowny, ale już tak całkowicie odbiegając, są... Wszystkie te książki uważam za dobre, nawet Virginia Woolf, która mi się nie spodobała, jest oczywiście dobrą książką, no bo to jest mimo wszystko Virginia Woolf, która pisze dobrze, bo jest, sam styl jest dobry, ale wiecie, mi po prostu sama powieść nie przypada do gustu, może innym osobom bardziej, mi niestety nie. Ale z tego co wiem, właśnie inne jej powieści są bardzo dobre i chcę je dalej przeczytać. No i to byłoby na tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobało to czytelnicze podsumowanie miesiąca i widzimy się w kolejnym filmiku.